Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.
Bogdan Sadowski, dzień dobry. Witam także naszego porannego gościa, Robert Jałowy, dyrektor Gorzowskiego Oddziału Telewizji Polskiej TVP3 przed naszym mikrofonem. Witam pana.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Przyznam szczerze, że to jest taka niecodzienna sytuacja, kiedy dziennikarz rozmawia z przedstawicielem innego medium, ale myślę, że obiektywnie sobie poradzimy.
Oczywiście.
A gdzie się pan lepiej czuje, w telewizji czy w radiu?
W telewizji oczywiście, ale kocham radio. Kocham radio, bo od dzieciństwa to radio mi towarzyszyło bardziej we wszystkich sprawach związanych z informacją, z muzyką przede wszystkim. Jestem tym pokoleniem, jak pan redaktor, wychowanym na liście przebojów programu trzeciego i tak dalej, i tak dalej.
Pan wie, że radio było pierwsze, telewizja była później.
No oczywiście.
Także. <laughs> Panie dyrektorze, próbowałem odszukać daty, kiedy zapadła decyzja o wybudowaniu ośrodka TVP3 Gorzów i przyznam, że no nie znalazłem. To było 12, 13 lat temu. Czy dalej, pamięta pan?
Widziałem ten dokument, rok 2006 i podpis pana Bronisława Wildsteina, ówczesnego prezesa Telewizji Polskiej.
Czyli który to był rok?
2006.
2006. No tutaj tak mi się wydaje, że powinniśmy zwrócić uwagę na pewną chronologię zdarzeń, bo pierwszą decyzją, chyba taką poważniejszą, była decyzja Rady Miasta o przekazaniu działki pod inwestycję.
No w tym momencie, no czy to było dosyć takie zbieżne, bo kiedy telewizja zdecydowała, że znaczy najpierw powstała ustawa, tak? I okazało się, że każde województwo będzie miało w swojej stolicy ośrodek regionalny Telewizji Polskiej. Takie nowe ośrodki to Olsztyn, Kielce, no i oczywiście Gorzów Wielkopolski. W tym momencie no, zadecydowano, tak, skoro ma tutaj być siedziba Telewizji Polskiej, oddziału regionalnego, no to w naturalny sposób miasto zareagowało bardzo, bardzo rozsądnie, przekazując działkę na budowę takiego ośrodka, tak, bo chodziło o to, żeby no, ten ośrodek oczywiście musi być własnością telewizji, na własnej działce i tak dalej.
No i po drodze była gdzieś ta przepychanka między Zieloną Górą a Gorzowem o ustanowienie głównej siedziby oddziału TVP w województwie, a potem długie oczekiwanie.
To był taki dziwny epizod, który moim zdaniem nie znalazł w ogóle tak jakby merytorycznego finału, bo była taka dziwna sytuacja, że w ustawie nagle okazało się, że jest zapis, że ośrodek mieści się w Zielonej Górze. Powiedziano nam, że to jest pomyłka, że to jakiś błąd po prostu, no i trzeba go skorygować. Skorygowano ten błąd, no ale Chciałbym napomknąć, że za wyraz lub czasopisma była gruba komisja. A tutaj powiedziano, że no, ktoś się tam pomylił przy ustawie, no przy ustawie czasem są jakieś pomyłki. No i wszyscy przeszli nad tym do porządku dziennego, no i dobrze, no już teraz jest jak jest, tak?
I później nastał długi czas wyczekiwania na ostateczną, finalną decyzję co do budowy. Budowa jest już, trwa, jest kontynuowana, <laughs> niebawem pewnie koniec. Panie dyrektorze, co będzie miała nowa siedziba, a czego to nie ma ta obecna, w której teraz funkcjonujecie?
Pan redaktor tak bardzo sprawnie prześliznął się nad pewną kwestią, że później nastał czas właśnie takiego oczekiwania. Nastał czas wielkiej smuty, bym powiedział, tak? Rok 2007 to czas, kiedy zmienia się rząd i potem nagle okazuje się, że jak to mówi pewien klasyk, nie ma niczego, tak? Nie ma już pieniędzy. Telewizja pomimo tworzenia jakichś projektów wstępnie jeszcze, że coś powstanie w Gorzowie i w Kielcach, no okazuje się, że nie, nic nie powstanie, nie ma pieniędzy. No i telewizja w tych tymczasowych warunkach w biurowcu pracuje, robi co może, żeby robić jak najlepszy program. No i ja śledziłem to na bieżąco, widziałem jak to działa. Powiem tak, no, szkoda, minęło bardzo wiele lat. Ten czas mógł być czasem rozwijania, tak, bo rozwoju regionalnego ośrodka w sposób nieporównywalny do tego, który jest teraz, ponieważ nie było, teraz nie ma warunków technicznych na taki naprawdę super rozwój, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwestie studyjne, kwestie realizacji publicystyki, zasobów technologicznych i tak dalej. No ale no cóż, no, było tak. W końcu w roku 2000, pod koniec roku 2016 chyba, tak, pamiętam takie spotkanie w Gdańsku było, gdzie spotkał się dyrektor Kielc, ja, ówczesny prezes i dyrektor Gdańska. No i tam po analizie pewnej podjęta została decyzja, że uruchamiamy to proces i będą budowane ośrodki w Gdańsku, przepraszam, w Kielcach i w Gorzowie.
Przede wszystkim to będzie wasza samodzielna siedziba, a nie pomieszczenia wynajmowane. I tutaj już można dostrzec pewne oszczędności. Kiedy przeprowadzka do nowej siedziby? Można jakąś przybliżoną datę podać?
Liczymy. Sytuacja się skomplikowała, wiemy dlaczego, tak? Ponieważ Przetarg był w roku 2019 i wszystko było mniej więcej zaplanowane, tak? Ale wiadomo, że jest takie powiedzenie, jeżeli chcesz rozśmieszyć Pana Boga, to powiedz mu o swoich planach, tak? No, mieliśmy plany bardzo konkretne, zharmonizowane, ale najpierw pojawił się COVID i gruchnęły wszystkie kwestie związane z łańcuchami dostaw i z cenami. Później wojna na Ukrainie i te ceny dalej poszybowały. Przypominam, że cena przetargu była w ogóle przedcovidowa, czyli z dawnych, dobrych czasów, które już nigdy nie wrócą. Widzimy, co się dzieje. Firmy, które w trakcie już wojny na Ukrainie wygrywały przetargi i wchodziły, czy to na drogę 22, czy budując halę sportową i tak dalej, schodzą z placu budowy, bo mówią, że nie dają rady.
Ale to, co pan chce powiedzieć, to jest jakby nawiązuje do kolejnego wątku, który chciałem zapytać, ile to będzie kosztować, bo ta cena też się zmieniała co kilka lat.
No ja tutaj nie. Tutaj nie. Tu jest, jeżeli chodzi o budowę, czyli postawienie budynku z podstawowym wyposażeniem administracyjno-technicznym i nietelewizyjnym, ta cena się generalnie nie zmienia.
Tak. To powracam do mojego pytania, to kiedy można powiedzieć, że ta przeprowadzka może mieć miejsce? Pod koniec tego roku, w tym roku, w przyszłym roku?
Ona stanie się, skonkluduję właśnie, sytuacja z tymi, to co nas sięgnęło, to co nam trochę pokrzyżowało szyki, to kwestie właśnie tych opóźnionych łańcuchów dostaw. Ponieważ cała technologia telewizyjna, jej czas dostarczenia się wydłuży. W związku z tym prawdopodobnie będzie to dwuetapowe. Pierwszy etap, ten, który jest realizowany przetargiem z 2019 roku, on zakończy się latem tego roku. Latem tego roku, tak powiedzmy, nie wchodząc w dokładne szczegóły, późnym latem, wcześniejszym, zobaczymy. Firma robi co może, firma nie zeszła z placu budowy, można powiedzieć <laughs> bohatersko walczy z otaczającą rzeczywistością i na 99% mamy zapewnienia, że latem tego roku budynek będzie gotowy.
Panie dyrektorze, rozmawiamy o technologii, która będzie, rozmawiamy o budynku, o inwestycji, ale redakcja to jednak przede wszystkim ludzie.
Tak.
Dziennikarze, osoby zajmujące się techniką, to także pion administracyjny. No nie jest tajemnicą, że ludzi na rynku pracy brakuje. Jak zamierza pan sobie z tym poradzić? Bo zakładam, że będzie potrzeba nowych osób do pracy w oddziale.
Tak. Powstał specjalny zespół w Warszawie, który opracowuje siatkę osobowo, finansową, znaczy finansową to jest przygotowane już, ale osobową do nowych oddziałów, ponieważ tam będą takie stanowiska, których normalnie nie ma, tak? Na przykład administrator budynku. No, jeżeli my teraz wynajmujemy w budynku, który ma swojego administratora, kilka pokoi, no to nie potrzebujemy administratora, tak? Ale jeżeli będziemy mieli własny budynek z własnymi systemami, przeciwpożarowe, elektryczne, cała masa tych systemów jest, no to potrzebny jest administrator, którym wszystkim zarządza i tak dalej. Oczywiście sprawy, tak jak pan redaktor powiedział, technologiczne, techniczne, nie wiem, podam przykład wsparcia na planie, na przykład realizacyjnym. No, w tej chwili każdy realizator, który siedzi za szybą, coś tam zagląda, przygotowuje się na przykład do nagrania programu publicystycznego, w nagłej sytuacji może wyjść zza konsoli i przejść 3 metry, poprawiając coś w studio. Teraz tak nie będzie, ponieważ musiałby przejść kilkanaście metrów i zbiec po schodach. Więc to będą inne osoby, które będą zupełnie niezależnie na planie działały. Kwestie informatyczne, tak? Informatyk, przecież większość zarządzania technologicznego telewizją no jest wirtualna, tak? No, oprócz tej technologii, tej techniki, którą widzimy, jest cała masa.
Czyli będzie problem.
To znaczy generalnie jest to problem, ale to nie jest problem nie do rozwiązania, to jest problem, który się pokonuje, tak?
Osobowy.
Tyle problemów pokonaliśmy, to te kwestie też pokonamy. To jest znaczy to temat do realizacji, bym powiedział, tak?
Mhm. Panie dyrektorze, o ile w Gorzowie już niemal wszystko jest wyjaśnione, jeśli chodzi o przyszłość oddziału, to w Zielonej Górze były z tym kłopoty.
Kolejne wyzwanie.
Są dalej?
W Zielonej Górze były kłopoty z tego względu, że podziękowano nam kilka lat temu za przebywanie w siedzibie. Tam był Wydział Komunikacji, tak dzieliliśmy budynek z Wydziałem Komunikacji, więc trzeba było się ratować. Przenieśliśmy się, redakcja zamiejscowa przeniosła się do takiego miejsca tymczasowego. Na szczęście kreatywność naszych techników, technologów, specjalistów właśnie w tej branży telewizyjnej pozwoliła stworzyć takie minimalne studio, namiastkę studia, że mogliśmy, funkcjonując również w pomieszczeniach de facto administracyjnych, realizować więcej niż by się wydawało normalnie przy normalnej ocenie tego miejsca, ale jest to oczywiście miejsce zastępcze, więc nieustannie poszukiwano miejsca docelowego. Tym zajmowała się, przy naszym tylko wsparciu, tak jakby trochę lokalnym, zajmował się Wydział Inwestycji w Warszawie. No i znaleziono, było kilka, typowano kilka lokalizacji, została zatwierdzona jedna.
I ta jedna już jest uruchomionej procedura, podstawowe dokumenty, które są do tego potrzebne, już przekazałem do Warszawy. No i jest to, jak to się mówi, na ścieżce, tak? Na ścieżce konkretna jedna lokalizacja w centrum miasta, 100 chyba, czy 150 metrów od Filharmonii, także myślę, że lokalizacja niezła. Borykamy się oczywiście ze standardowymi kwestiami, tak, czyli kwestia podwyższonego zasilania, musimy to dopiąć, kwestia parkingów i tak dalej.
Panie dyrektorze, nie omieszkam zapytać o jeden temat, bo jak odbiera pan ataki no zewsząd na telewizję polską, na radio publiczne, w ogóle na media publiczne? Dziennikarze nierzadko spotykają się z agresją w stosunku do siebie, są wyzywani, są obrażani.
Establishment trzeciej RP, jak to się tak skrótowo mówi, bardzo przeżywa to, że od kilku lat nie ma pełnej swobody narracji medialnej. Tak? Bardzo boli tych ludzi to, że wszystkie media nie grają jak jedna orkiestra, a są wrażliwi na tym punkcie, są gotowi do bardzo twardych i poza standardowych działań. Wiemy o tym, jak przejmowano Rzeczpospolitą, co było z faktem, wiemy o spotkaniach przy śmietniku i tak dalej. Wiemy, jak likwidowano, uważam, że ten tygodnik, więc to ten establishment, który się uwłaszczył w trzeciej RP, bardzo boli, tak? W związku z tym podejmowane są po prostu wszelkie możliwe działania dyskredytujące inne narracje, te, które są szkodliwe, tak?
Czyli to, co się dzieje, zostało stworzone na użytek walki politycznej. Podział, który próbuje się przedstawić, że ci są dobrzy, tamci są źli.
Oczywiście na użytek walki politycznej, generalnie na użytek władzy we wszystkich obszarach, tak? Finansowej, politycznej i tak dalej, tak?
Panie dyrektorze, na koniec już naszej rozmowy, bo musimy za moment kończyć, zaproszenie na koncert, który no, firmuje Telewizję Polska, który to odbędzie się w Gorzowie w niedzielę o 20. Co to będzie?
Nie tylko Telewizja Polska, ale szczegółowo program trzeci, czyli nasz kanał regionalny Telewizji Polskiej. Jest to letnia trasa Trójki. Nazywa się Roztańczona Polska. To jest taki świetny event, który wyewoluował z takiego pomysłu sprzed 4 lat Polska od kuchni, czyli po godzinie 13 gospodynie wiejskie, dobre jedzenie, ciekawe, kulinaria, a o godzinie 20 w niedzielę koncert rozrywkowy, czyli Przyjazna muzyka, melodyjna muzyka do tego, żeby się dobrze bawić, tańczyć. Będą piękni młodzi, będzie Skoli, Blanka, DJ Adamus, także no, będzie dużo dobrej zabawy.
Czyli początkowo coś dla ciała, a później coś dla ducha w tej kolejności.
Oczywiście, komplementarnie.
Robert Jałowy, dyrektor gorzowskiego oddziału Telewizji Polskiej TVP3, był porannym gościem w Radiu Gorzów.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej. Rozmowa o dziewiątej w Radiu Gorzów.